Dzień dobry. Wczorajsza sesja na warszawskim parkiecie nie była zbyt udana. WIG dwadzieścia spadło ponad jeden procent i był jednym ze słabszych europejskich indeksów. I można powiedzieć, że mamy do czynienia z podobną sytuacją jak na przełomie listopada i grudnia, kiedy to nasz rynek wyprzedzał inne zagraniczne indeksy we wzrostach i tym, tym razem być może realizacja zysków następuje najpierw na naszym parkiecie, a prawdopodobnie podobną reakcję inwestorów zobaczymy na innych zagranicznych rynkach. Warto też zwrócić uwagę na to, że duże spółki zachowują się znacznie słabiej od małych i średnich i to jest kontynuacja tego, co widzieliśmy już w ubiegłym tygodniu. Natomiast jeśli chodzi o najważniejsze wydarzenia, to niewątpliwie dla inwestorów wczoraj była to inflacja konsumencka z Polski. Okazało się, że ceny rosną nieco wolniej niż oczekiwali ekonomiści, więc jest to kolejny z szeregu argumentów dla Rady Polityki Pieniężnej za jeszcze jedną, przynajmniej jedną obniżką stóp procentowych na lutowym posiedzeniu, a następnie prawdopodobnie zgodnie z zapowiedzią prezesa Belki Rada Polityki Pieniężnej przerwie cykl obniżek i będzie chciała obserwować, jakie są rezultaty tych niższych stóp, jeśli chodzi o ich przełożenie na sytuację w gospodarce. Dzisiaj dla inwestorów na zagranicznych rynkach najważniejsze po stronie danych makroekonomicznych będą informacje ze Stanów Zjednoczonych o produkcji przemysłowej, natomiast niewątpliwie ważnym wydarzeniem też będzie publikacja wyników przez duże banki. J P Morgan i Goldman Sachs opublikują dzisiaj raporty kwartalne i to niewątpliwie będzie jednym z ważniejszych wydarzeń dla inwestorów z Wall Street. Tak patrząc szerzej, można powiedzieć, że inwestorzy raczej na większości rynków są obecnie w nastrojach do realizacji zysków. Dziękuję.